Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes, and I want it.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. 3 grudnia, trzeci film typu vlogmas na moim kanale. Dzisiaj, kochani, bierzemy się, jak zapewne widać po moim anturażu, za makijaż, za test nowości. Będzie to makijaż, który postaram się wykonać praktycznie w całości kosmetykami marki Eveline Cosmetics, ale główne skrzypce będzie nam grała paleta, którą to kupiłam. Zresztą kilka rzeczy z tych, które dzisiaj będę Wam prezentować, sama kupiłam. Właściwie to dostałam tylko od marki pomadki do ust. Cała reszta będzie przeze mnie. A, przepraszam, przepraszam. I coś, co również spróbujemy się zmierzyć z tym tematem, to również dostałam od marki, a więc podkład Variette w pudrze. Cała reszta moja zarobiona kasa. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. I zacznę od tego, kochani, że jak na pewno oglądacie mnie, to znacie fazę na dzień ziemniaka, czyli na dzień, kiedy jesteś opuchnięty, nieszczęśliwy i wszystko jest na nie. No to ja dzisiaj wkroczyłam w fazę zgniłego ziemniaka. Ona się rzadko zdarza, zdarza się mniej więcej kilka razy w miesiącu. Ma to <laughs> związek z hormonami i niestety mam dzisiaj taki dzień, żebym najchętniej wzięła tak zwaną użetkę i zrobiła absolutnie wszystko, żeby nie nagrywać tego filmu. Wiem, zachęciłam Was teraz tym bardziej, ale potem uznałam, że zawracanie głowy, jeżeli coś ma dzisiaj mi poprawić humor, to właśnie ten film, obym się nie myliła. Kochani, paletka, o której mowa, to paletka dosyć kontrowersyjna, Shocking Nudes. I jest to paleta, o której zrobiło się bardzo głośno z tytułu, i może powinnam powiedzieć, że ona kosztuje w regularnej prawie chyba 70 zł. Ja ją kupiłam na stronie Eveline dzięki cynkowi którejś z Was za 3 dychy. I o tej paletce zrobiło się głośno, to nie jest żadna jakby nowa historia na naszym polskim rynku i polskich marek, że jest to paletka przypominająca do złudzenia Hudę. I powiem Wam zupełnie szczerze, i tu jestem ciekawa jakby Waszej również odpowiedzi, czy Wy jakby jarzycie w ogóle te chudy? Bo ja osobiście mam jedną dużą chudę, kilka tych małych i totalnie nie jarzyłam. I jak nawet czytałam, że ona ma przypominać chudę, to próbowałam <laughs> odszukać którą. I może jestem jakaś nie do końca, ale nawet nie znalazłam. Ale potem mi dałyście znać, że w chudzie jest po prostu jeszcze kolejny ten rządek cieni i na tym to ma polegać. I znowu przy okazji tej palety pojawiają się głosy, czy to dobrze, czy to źle i tak dalej. Słuchajcie, już chyba nie pamięta, jak to się mówi?
Wół jak cielęciem był. Przecież jeszcze z rok temu, no dobra, może dwa, na YouTube najbardziej popularne filmy, jakie istniały, to tak zwane zamienniki drogich kosmetyków. Co więcej, te zamienniki w postaci tańszych produktów były zazwyczaj w ogóle niepodobne do tych droższych. Też był taki nurt i wszyscy jakby się napawali tym, że można właśnie, że nie każdego stać na drogi kosmetyk i może pójść sobie kupić ten tańszy. Teraz z kolei widzę taki silny nurt i tutaj właśnie chodzi mi o wasze zdanie w tym temacie, że jak coś jest tak mocno inspirowane, to jest to jakieś tam zabranie wartości, nie wiem, intelektualnej czy cholera wie co. Też wyczytałam pod jakimś filmem, że podobno sama Huda słynęła z tego, że komuś pewne pomysły podkradała. Nie umiem tego zweryfikować, bo mówię, zupełnie mnie ten temat nie kręci. Dla mnie osobiście nie ma to znaczenia, bo ja przysięgam, mimo że siedzę w tym internecie, to nie wiedziałam, że mogą być cienie nie do oczu, to po pierwsze. A po drugie, no nie wpadłabym <laughs> sama na to, że to ma być inspiracja Hudą. Mi to po prostu jest wszystko jedno. Aczkolwiek w tej palecie znalazł się cień, który podobno w tej Hudzie jest porażką. Jest to taka wazelinka z zatopionymi kryształkami. Fakt faktem wygląda to zdeczka obleśnie. Podobno jak się tego dotknie, dotkniemy tego dzisiaj, to wygląda to jeszcze gorzej. I w tej palecie też się znalazł i to akurat już uważam za kiepskie posunięcie, bo jeżeli to jest jakby daremne generalnie, no to po cholerę. Oglądałam jeden test tej palety, albo dwa, nie wiem, ale chyba jeden. I tam było bardzo, bardzo dużo negatywnych komentarzy pod tym filmem. Z racji tego, że właśnie autorka owego filmu do paletki Hudy miała pewne zastrzeżenia, czy to wobec tego cienia, czy wobec innych. A tutaj nie miała tych zastrzeżeń, była bardzo jakby taka pochlebna dla tej palety. Więc nakładam teraz bazę, kochani, bazę na powieki. Jest to standardowo baza P. Louise, linki do wszystkich produktów rzecz jasna znajdziecie w opisie. Choć ja osobiście nie lubię Wam linkować produktów Eveline, ponieważ naprawdę najlepiej je kupić na ich stronie. I dlatego po prostu wstawiam linka do strony. Sama tak robię. Wczoraj tak robiłam, wczoraj kupowałam prezenty, słuchajcie. I kupiłam też teściowej jakąś nową serię Eveline 60+, więc sama czynię takie zakupy. Dobra, koniec, zamknij dziób, rusz tyłek do nagrań. Pielęgnacja, pielęgnacja. Pod oczy nałożę sobie serum z Sensum Mare, serum Algoeye. Codziennie teraz używam tego produktu. Serum ma taką lekką, mleczną konsystencję. Lekko mleczny kolor, natomiast jest takie... Przypomina mi trochę, powiem Wam, to serum do twarzy po prostu. Na twarz standardowo z Eveline to serum wygładzające. Dobra, i zaczynamy. I oczywiście będę dzisiaj chciała odciąć cut crease, pewnie nikogo nie zaskoczę. Słuchajcie, zaczniemy sobie od cienia Spirit. Jest to jasno-różowy cień.
Ale spróbuję troszeczkę inaczej się dzisiaj pomalować. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. I nałożę minimalnie, ponieważ baza jest niczym nie przypudrowana, ten cień od razu tutaj tak wysoko. Ojojoj, on jest, powiem Wam, konkretnie różowy. Się wydawał taki, wydaje się różowy w paletce, ale widzę, że on tutaj zostaje taką różową, faktycznie nawet chciałoby się rzec w miarę intensywną poświatą. I teraz sobie sięgnę na ten sam pędzel. Mamy tutaj, zobaczcie, matowe takie brązy. Aha, cienie w ten sposób pytu pytu trochę się pylą, natomiast na pewno się nie sypią. To na 100%. I mamy tutaj matowe brązy, które są do siebie zasadniczo bardzo mocno podobne, przynajmniej w palecie. Może się tylko różnią intensywnością tego koloru, więc sięgnijmy po cień Obscure. Zaczynam nakładać ten cień poniżej tego różowego tym samym puchatym pędzlem. Jak na razie albo oślepłam. Nie, dobra, widać go, sorry. Bo jednak oślepłam. I słuchajcie, on ładnie... Zobaczcie, co się stało, dlatego właśnie patrzyłam, czy go w ogóle widać, jak on ładnie podbił kolor ten różowy. Może jeszcze minimalnie Wam się przybliżę. Wolałabym, szczerze mówiąc, tego nie robić, ale dobra. On bardzo ładnie podbił ten kolor różowy, bardzo ładnie się z nim połączył, nie zasłonił go. Jeżeli oglądałyście więcej testów, bo na pewno chyba też był test u Maxineczki, tak mi się wydaje, lub kupiłyście tą paletę, to proszę dawajcie mi znać, jakie tam macie spostrzeżenia, czy to na podstawie własnych doświadczeń, czy to na podstawie filmów, które po prostu oglądałyście. Słuchajcie, naprawdę, no okno jest zamknięte, a zobaczcie, jak to się niesie, no, żeby to ich szlak trafił. Mi jak na razie bardzo się podoba, że te cienie się bardzo ładnie rozcierają samoczynnie do chmurki. Teraz sięgnę sobie po cień, w ogóle nie wiem, w jaką kolorystykę będziemy iść jeszcze, ale tutaj za dużego wyboru nie mamy, więc sięgnijmy po kolejny cień w kolejności, cień Plain. Zmieniłam pędzel i teraz jak dotykam, to zdecydowanie inaczej. No, to jest też kwestia pędzla i umiejętności. Ja zawsze byłam z tych, co dźgają cienie, a nie je miziają. I dokładam go ponownie praktycznie w to samo miejsce, tylko znowu troszkę niżej. Po prostu chcę, żeby to było takie przejście kolorów do góry. Ja go tutaj już aż tak turbo mocno nie rozcieram, bo wiadomo, że właśnie do odcięcia tak zwanego mojego cut crease, czyli sytuacji, kiedy chcemy trochę oszukać, że mamy większe oczki i trochę umiemy się lepiej malować niż jest faktycznie. To fajnie wychodzi, jak tutaj to kolor nałożony bezpośrednio na krawędzi jest taki bardziej intensywny. Zróbmy sobie swatche, bo tych błysków tutaj za dużo nie mamy. Powiem Wam tak, pigment na tych swatchach, choć wiadomo, pigment to tylko pigment, jest naprawdę zacny i te kolory, powiem Wam, na żywo wyglądają pięknie. I myślę, że pójdziemy sobie w takie brzoskwiniowe kolory.
Wykańczając to brązami. Naprawdę to wygląda bardzo atrakcyjnie. Nie wiem, dlaczego ktoś się niby czepia tej palety. Dobra, wytrę sobie łapkę i wsadzimy palucha do tego naszego najbardziej kontrowersyjnego cienia. No i to jest takie... Nie, wcale to nie jest też takie obrzydliwe, jak ludzie mówią. Te drobiny wcale tak pod palcem się nie rozpuszczają. Ta wazelinka automatycznie się ubrudziła, to prawda. Zobaczcie, wyszło z tego takie tłustawe, rudawe coś. Ani to ładne, ani to brzydkie, trochę się mieni. Dobra, sięgamy w takim razie, skoro idziemy w jakieś takie bardziej brzoskwinki, no to lecimy z tym koksem i sięgniemy sobie teraz po cień Delight. Już użyjmy prawie wszystkich tych brązów. I zacznę go aplikować tutaj na końcówce. Delikatnie. Dum, dum, dum. Tak naprawdę to jest taki cieplejszy brąz, więc tylko tutaj dotykając i sięgnę po cień Burning, a więc zdecydowanie ciemniejszy, prawie najciemniejszy cień z palety. I również zaaplikuję go tutaj, że jak potem odetnę to swoje cut crease, żeby już tutaj ten kolor mieszkał. Na razie nie rozcieram. No i jak paniusia zgniły ziemniak zrobiła się na zgniłą pandę, czas odciąć cut crease. I tak to właśnie, kochani, się prezentuje i teraz lecimy z naszymi cieniami. No i proponuję, żebyśmy zaczęli od cienia złotego. To również jest cień marmurkowy. Ten cień też powiem prawdę, że się trochę... Ten się już bardziej sypie, a nie pyli podczas aplikacji na pędzel. I zaczynam go nakładać bezpośrednio od kącika wewnętrznego, przesuwając się do środka powieki. Cień się przepięknie mieni. Ja mam trochę obsesję na punkcie takich wyjątkowych odcieni złota i muszę przyznać, że ten kolor jest naprawdę wow, bo nie jest to do końca kolor szampański, jest to takie białe złoto, pięknie mieniące się. Uważam, że ten cień będzie przecudnie korespondował z intensywnym jakimś złotem. W kącik wewnętrzny nałożony, no właśnie makijaż typowo świąteczny. Ach, no właśnie, zapomniałam, pod jakim w ogóle hasłem niejako nagrywamy dzisiejszy test, bo każdy test, który nagrywamy w grudniu, nagrywamy właśnie pod hasłem takiego świątecznego makijażu. To mi totalnie wypadło. To wiecie co, to skoro świąteczny, to chyba nie pójdziemy w brzoskwinie, tylko pójdziemy w te troszkę inne kolory. Proponuję, żebyśmy, wiecie co, nie kombinowali za mocno i polecieli z cieniem Rose. Jeżeli ten makijaż ma być taki bardziej świąteczny, to niech on taki bardziej świąteczny będzie. I nałóżmy właśnie cień bordowy.
To jest taki cień typowo metaliczny, z tych takich bardziej miękkich, więc nie chcę się transferować na pędzel. Jak to zazwyczaj niestety ma miejsce. Zobaczymy zaraz z drugim pędzelkiem. Dobra, tu trochę się przetransferowało. Nakładam go bezpośrednio za tym złotem. <clears throat> Prałam pędzle, ale nie widziałam podczas prania pacynek. Znowu gdzieś musiałam je kurde przełożyć. Do trzech pędzli, jak to mówią, sztuka. Na razie nie zacieram granic, na razie skupiam się na zaaplikowaniu tego cienia, na powciskaniu go tu, gdzie chcę, żeby on się znalazł. W ogóle Patrycja poleciła mi Ślub od pierwszego wejrzenia, bo kiedyś razem to oglądałyśmy i ja potem spasowałam, bo tego już się nie dało. Nowy sezon, ale od 10. odcinka. Dajcie znać, czy ktoś to jeszcze ogląda. I właśnie tutaj robiąc cut crease oglądałam ten 10. odcinek, tak trochę wiecie, już dla oszczędności czasu. Bo podobno tam się nieźle odwala. I zaczynam zacierać granice. Będę to robiła tak, że postaram się wjechać najpierw tym jasnym złotem, ale też chyba wezmę sobie ołówkowy pędzelek, bo takim, powiem prawdę, jest mi najłatwiej robić takie rzeczy. Więc wezmę sobie ołówkowy pędzelek, jasno-złoty cień i tak miejsce przy miejscu na tej granicy, tu bliżej do lusterka będąc, postaram się zatrzeć tą granicę, delikatnie rozcierając też w tą stronę, tak żeby to przejście. Widzę, że cień się rusza, że cień tutaj nie stawia oporu, tylko ładnie się przesuwa, że jeżeli z kolei wykonuję ruch z tej strony w tą, to on ze mną współpracuje. To samo się bardzo ładnie tutaj tyczy góry. No, mogę chyba odtrąbić sukces. Wiadomo, że ten cień nam się tutaj troszeczkę zjadł, jeszcze mogę go potem dołożyć, no bo go roztarliśmy. Ale uważam, że również on współpracuje bardzo ładnie. Teraz sięgniemy po najciemniejszy cień z palety, cień Dusk, czyli ciemny, matowy brąz. No i zobaczymy, jak mi się uda. Najpierw sięgam po taki mój ulubiony pędzelek, to jest ten Zake Show. I ponieważ tutaj trochę mocno wyjechaliśmy, więc może też ta krawędź nam się przesunie, bo nie mam dzisiaj naprawdę ochoty na robienie czarnej kreski. I to, co widzę, pod warunkiem, że nie jestem ślepa, to to, że ten cień bardzo ładnie łączy się z tym metalicznym, słuchajcie. No i moim zdaniem on bardzo ładnie tu się zaaplikował i naprawdę praktycznie samoczynnie połączył się Z tym cieniem bordowym, a jeszcze zasadniczo takiego mocnego łączenia nie robiliśmy. Zawsze jak mówię, że cień się sam połączył, to kojarzy mi się taka bardzo moim zdaniem niefajna historia z Karoliną ze stylizację, kiedy to nagrywała makijaż Jeffree'em Starem paletką. Dobra, no ten makijaż jej nie wyszedł. No ale co z tego? I powiedziała, że cienie za taką kasę powinny się same blendować i później ta fala, nie wiem czy hejtu, ale nie, to nie był hejt, ale bardziej takiego obrabiania jej tyłka była tak niefajna, bo mnóstwo youtuberek używa takiego określenia, że cień powinien sam się blendować i to jest jakiś taki, jak to się mówi, kolokwializm? No to jest coś, no to jest stwierdzenie, to nie jest dosłowne. Zresztą nie wiem, czy śledzicie kwestie polityczne. Ostatnio był jeden pan, nazywał się Janusz Kowalski i powiedział w wywiadzie w Radiu Z, że profesor Horban mu groził. I ten dziennikarz go pyta, jak panu groził? Nie, groził mu nożem. Ale jak panu groził tym nożem? No powiedział, że nóż otwiera mu się w kieszeni. No i później był cały wysyp memów. Właśnie Janusz Kowalski składa zawiadomienie do prokuratury, bo ktoś wylał dziecko z kąpielą. Tutaj mi się wydaje, że widzę taką minimalną dziurę, taki prześwit, którego na tym oku nie widzę. Wydaje mi się, że jest taka tutaj mocniejsza krawędź i tu jest taki właśnie troszeczkę jaśniejszy placek. W palecie nie doszukamy się jasnego beżowego cienia, co kiedyś dla mnie nie było minusem, teraz mnie to trochę wkurza. Człowiek się starzeje, więc sięgnę po paletkę Variette, po jasny beżowy cień. Najpierw sobie delikatnie oczyszczę jak zwykle ten fragment. To jest druga rzecz, na punkcie której mam obsesję. Widzę wiele ładnych makijaży u dziewczyn, które oczywiście nie są profesjonalnymi makijażystkami i mają zawsze nieroztarty tutaj ten fragment. I to potem się tak odcina, jakby zaczyna się odtąd i jebut. Tadam! Prawie jest roztarte, tu jeszcze nie do końca, ale to jak zwykle znacie mnie po podkładzie. Rzęsy przyklejone, jak zwykle Ardell Demi Wispies, wytuszowane tuszem tym, co zawsze, czyli Big Volume. I teraz użyję tego tuszu Sexy Girl, który ostatnio sobie kupiłam. Jak on wygląda na moich rzęsach sauté, mogliście zobaczyć w filmiku pod tytułem Kończymy listopad, perełki z drogerii. I tam macie go w pełnej prezentacji. Ten tusz był stosunkowo drogi, bo jakoś zapłaciłam za niego ponad 2 dychy, ale jak na Eveline był drogi, to mam na myśli. Ale powiem Wam, że jest bardzo fajny i na właśnie naturalnych rzęsach, Bardzo mi się spodobał, bo powinnam sobie znowu kupić tą odżywkę, tylko powiem Wam, jak wczoraj robiłam zakupy prezentowe, to wierzcie mi lub nie, prawie się wzruszyłam, jak zobaczyłam ostateczny stan konta, więc trochę mnie boli teraz wywalić 250 zł, a też nie chcę naciągać na to męża, wiecie, mówię o Revitalaszu, też nie chcę na to naciągać męża, bo już i tak wystarczająco jest naciągnięty na te wszystkie prezenty. Mam tylko jedna para rzęs, pierwszy raz w życiu, ale już zakupiłam nowe. A słuchajcie, te jakoś są źle docięte i źle się kleją i widzę, że mają zły kształt, ale potem je podoginam. Dobra, słuchajcie, przechodzimy do testu, który moim zdaniem się nie uda, więc zrobimy tak, że nałożę to na pół twarzy, a potem pewnie to zmyję i nałożymy podkład normalny, ponieważ mowa tutaj o tym podkładzie Variette. Ja go dostałam w dwóch kolorach. O nie, dobra, zamknęła się. Dostałam go w dwóch kolorach i to jest puder w pudrze. Podkład w pudrze. I jak ja zobaczyłam kilka testów, to wiem, że to się po prostu nie uda, ale podobno to się bardzo dobrze spisuje jako po prostu puder. I tak wygląda jedynka. Jest turbo, turbo jasna. Ja to po prostu nałożę na kawałek twarzy. Ok? No tak. No i to jest właśnie to, tak? Widzimy to? Ja nawet chyba już się nie muszę przybliżać. To jest dokładnie to, czego się spodziewałam. Faktycznie ta jedynka jest bardzo, bardzo jasna. Po drugie, no efekt, jaki uzyskujemy, jest efektem typowo pudrowego makijażu. Więc dla jakichś tam cer tłustych to może zdać egzamin. Dla mojej cery nie ma takiej opcji, żeby to zdało egzamin. I ja nie chcę tego nakładać na całą twarz. I sama z siebie bym tego po prostu nie kupiła, no chyba że właśnie pod testy. Ale że dzisiaj tak lecimy drogeryjnie, to nałożymy sobie Perfectę Pure Nature. Pokażę Wam ciekawostkę, słuchajcie, na gąbce odbił mi się jakiś kod kreskowy z jakiegoś produktu. O Matko Boska, ten natural był dla mnie dobry? Przetestujemy od razu rozjaśniacz z Glam Shopu. Nie lubię tego efektu na filmie, bo zawsze tak się dzieje, że przy jasnych podkładach, jak ich nawet nie nałożę tonem, dobra, teraz trochę przesadziłam, zawsze się wydaje, że mam taką typową machę i dopiero to się normuje, jeszcze mi się chusteczki skończyły, i dopiero to się normuje na dalszym etapie makijażu. O, widzicie, już podkład zaczyna osiadać, dobra. A, i kupiłam w ogóle wczoraj, robiąc zakupy na stronie właśnie Eveline i kupując dla mamy tusz do rzęs. W zeszłym roku, nie wiem czy pamiętacie, kupiłam jej dwa tusze z Eveline. I w tym moim takim ulubionym, czarnym z pomarańczowym, tym extension, się zakochała. Chciała go na gwiazdkę, nie? Tusz za 12 zł. Kupiłam ten pisak do brwi. No ale to wszystko miało miejsce wczoraj. Także automatycznie no jeszcze on do mnie nie dotarł. I pod oczy standardowo Inglot HD 43. Ale spierdzieliłam. Miałyśmy, słuchajcie, testować ten korektor Wonder Match i też go kupiłam. No to korektor w takim razie wraca do naszej puli do testów. Kurde. No dobra, a teraz się przypudrujemy tym pudropodkładem przy pomocy standardowo gąbki.
I zaraz zobaczymy, czy ta warstwa, którą on zostawi, będzie ładna, czy nie. No jest bardzo ładna. Jest to zdecydowanie puder matujący, ale ma podobne trochę wykończenie jak podkład Lirene Satin Matte, bo wiecie co? On nie jest niby satynowy, ale jest taki delikatnie matujący z racji swojego zmielenia. Widzicie, to nawet widać po aplikacji na gąbkę. Bardzo mało się go nabiera i podejrzewam, że on ma szansę w ogóle ładnie przedłużać trwałość makijażu. I rozświetlacz, i tutaj słuchajcie, nikogo nie oszukam, że naprawdę moim ulubionym rozświetlaczem jest rozświetlacz z Eveline. I wczoraj kupiłam sobie ten, którego nie mam, czyli różowy i słuchajcie, on faktycznie kosztuje 6 zł. Naprawdę nie zastanawiajcie się, bo serio, najwyżej się na mnie wkurzycie, powiecie, o Boże, wydałam przez nią 6 zł. To jest super. Używam na zmianę jedynki i dwójki. To jest jedynka, on jest taki jasny, szampański. Fajnie też wygląda połączenie tych dwóch kolorów, czyli kiedy nakładamy jedynkę bardziej na szczyty kości policzkowych, a potem sobie doprawiamy delikatnie dwójką. Mogę dzisiaj nawet tak to uczynić. I to może być taki blask właśnie z kosmosu. Może być blask normalny, jeżeli nałożymy to większym pędzlem. A może być coś pośredniego, jeżeli zrobimy tak jak ja. Po czym doklepiemy gąbką. Kochani, to co nam zostało? Brwi, dolna powieka i pomadki. I kochani, chciałoby się rzec, skończyłam. Słuchajcie, tak jak wspomniałam, dostałam od Eveline kilka nowych pomadek, w tym pomadki z serii Variette, które są pomadkami non-transfer i są pomadkami satynowymi. I one wyglądają tak jak te błyszczyki. Na ustach mam w tym momencie kolor 03 i pomadka jest szalenie komfortowa i właśnie zastyga na nie matową, tylko taką zdecydowanie bardziej satynową. I tutaj mamy kolory 1, 2, 3. To są wszystko takie kolory pasujące naprawdę dla każdego. Takie w jakimś stopniu nude. Oraz kontynuacją tej kolekcji jest czwórka i piątka i to już są pomadki w sztyfcie. Również zachowane w tej kolorystyce. To jest czwórka, a to jest piątka. Więc na te pomadki na pewno szczególnie warto zwrócić uwagę na te w płynie, przynajmniej dla mnie, bo one są dużo bardziej precyzyjne. No i właśnie, kochani, czas podsumować. Powiem Wam szczerze, że może ja faktycznie coś pomyliłam, może te negatywne opinie, które były dotyczące tej palety, nie były związane z samą paletą, tylko właśnie z tą tak zwaną inspiracją. Mi ta inspiracja, tak jak wspomniałam, zupełnie nie przeszkadza. Paleta zrobiła na mnie bardzo pozytywne wrażenie i szczególnie właśnie ten złoty cień Ten bordowy. Zdecydowanie jest to kolejna paleta, którą myślę, że będę trzymać w tym swoim takim podręcznym, po prostu będę z niej korzystać. Na pewno nie opłaca się jej kupować za 70 zł, skoro wiadomo, że można ją kupić za 30. Więc jeżeli macie na nią ochotę, to polecam zwrócić uwagę na ceny. Jeśli chodzi o podkład w pudrze, no to stało się tak, jak dokładnie przypuszczałam. Jako podkład osobiście uważam, że ten produkt, nie wiem, u nikogo jeszcze nie widziałam po prostu opinii, że on jest fajny. Jako puder myślę, że warto się zastanowić, ponieważ jest on właśnie taki lekko matujący, więc tutaj może faktycznie zdać egzamin. Zapomnieliśmy o korektorze Wonder Match, do którego zdecydowanie wrócimy. No i jeżeli mam Wam odpowiedzieć na pytanie, jak mi osobiście podoba się ten makijaż, to powiem prawdę, że podoba mi się. Oczywiście denerwuje mnie wykończenie samych końcówek oka, ale myślę, że generalnie wyszło to ładnie, szczególnie właśnie połączenie tego jasnego złota z tym bordo. To na mnie chyba robi największe wrażenie. No i czekam teraz na Wasze opinie, jak Wam ten test się spodobał, jak Wam podoba się makijaż oraz czy Was zainteresowałam tą paletą. No i oczywiście nie pozostaje mi również nic innego, jak serdecznie podziękować Wam za oglądanie i zaprosić Was do kolejnych filmów. Pamiętajcie, rozdania są tylko dla subskrybentów. Czas na zbliżenia, do zobaczenia. Ho, ho, ho!
From the lights to the mistletoe. Tell me one thing. Is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon.